Lubimy w audycji Gramy na Maxa przywitać się z wami dźwiękami z gry, którą będziemy już za chwilę recenzować. Mateusz Zdanowicz, Eurogamer.pl, Paweł Typiak. Dzisiaj mamy Dragon Ball FighterZ na tapecie Gramy na Maxa. To jest bardzo duża przyjemność dla mnie za każdym razem, kiedy mogę grę walki włożyć do konsoli, ponieważ arcade stick aż się gotuje, a że mam tylko do jednej konsoli tego arcade sticka, no to zawsze wybieram platformę PS4 akurat w tym wypadku. Nie do końca wiedziałem, do czego podchodzę, bo fanem uniwersum nie jestem przez to, że nie miałem RTL 7 i nie oglądałem żadnego Dragon Balla. Wybaczcie.
A, czyli nawet nie widziałeś za młodu, że tak powiem, bo ja też nie jestem fanem jakby Dragon Balla, ale no jak wszyscy, jak większość, bo słyszę, że nie wszyscy jednak, no oglądałem na RTL-u, jak leciało, kiedy to było, dawno temu, ale no nie jestem wielkim fanem uniwersum, ale mimo wszystko i tak doceniam to, jak oni tę grę zrobili.
Aha. Ojej. Ja myślę, że bym pokochałbym na pewno wszystkie bajki z tej serii. Natomiast czym jest Dragon Ball FighterZ? Bo zachęciłeś mnie, Mateuszu, tym, że jeżeli lubicie Marvel vs. Capcom 3, to Dragon Ball FighterZ powinno wam przypaść do gustu bez względu na to, czy jesteście fanami uniwersum, czy nie. I rzeczywiście mamy dwuwymiarową bijatykę w świecie Dragon Balla z niesamowitymi finisherami, z niesamowitymi kombosami, z takim oczopląsem graficznym, że czasami nie wiadomo, co się dzieje. Tylko tak naprawdę gracze, którzy mają pojęcie, co wcisnęli, mogą domyślać się tego, co właśnie dzieje się na ekranie, ale jeżeli patrzymy sobie z boku, no to niezły oczopląs.
To jest chaos, tak. No i 3 na 3, to jest bijatyka 3 kontra 3, tagowa tak zwana, więc wymieniamy jakby postacie w trakcie walki, jak właśnie w Marvelu, o którym wspomniałeś. No i otrzymujemy produkt, jakby tak moim zdaniem to jest produkt dla dwóch publiczności, bo dla fanów Dragon Balla to pierwsza rzecz, a druga rzecz to dla fanów właśnie Marvel vs. Capcom, którzy może nie byli do końca zadowoleni z tego, co wyszło z Marvel vs. Capcom Infinite.
No właśnie. Czy to jest gra dla wytrawnych wyjadaczy? Na to pytanie postaramy się odpowiedzieć i na pewno też odpowiemy na pytanie, czy to jest gra dla nowicjuszy, bo jak widzimy, co dzieje się na ekranie, to mamy wrażenie, ależ oni muszą wiedzieć, jak te kombosy robić. Nieprawda. Otóż cały system Dragon Ball FighterZ lub Fighter Z, jak niektórzy na to mówią, opiera się tak naprawdę na kilku przyciskach i tu nie będziemy musieli na przykład zapamiętywać takich kombosów jak w Injustice, że wiemy, że musimy nacisnąć do przodu trójkąt, trójkąt, do tyłu kwadrat, kwadrat, trójkąt, x, x, przód, x i wtedy mamy 7 hit combo.
Niekoniecznie. Znaczy takie też są, prawda?
Też są oczywiście, możemy w ten sposób także grać. Natomiast gra jest o tyle ułatwiona, że pod jednym przyciskiem mamy autocombo i wtedy naprawdę dużo się dzieje. Mamy możliwość doskoku do postaci, sklepania jej szybko, postać wylatuje w powietrze i wówczas dalej ją jeszcze bijemy. Mamy tych możliwości naprawdę dużo.
I każda postać ma też pociski jakieś dystansowe, więc to nie jest tak, że to jest i jakby strzelamy tymi pociskami tylko jednym przyciskiem, co też jest trochę ewenementem, jeżeli chodzi o bijatyki.
No tak. No bo zwróćcie uwagę, że na przykład w Street Fighterze są takie postaci, gdzie trzeba charge'ować, czyli nacisnąć, przytrzymać do tyłu, a potem szybko do przodu i wcisnąć przycisk, żeby w ogóle taki pocisk z nas wyleciał. A tutaj nie, jednym przyciskiem. Oczywiście jest słynna Kamehameha, mimo iż nie byłem fanem Dragon Balla, wiem, czym jest Kamehameha i to także robimy bardzo prosto, bo zwykłym dół przód X praktycznie w każdej postaci. I to jest ciekawe, że tu każda postać ma te same kombosy.
No tak.
W sensie prawie w ten sam sposób się robi. Prawie wszędzie Kamehameha albo wszędzie to dół, przód X. Prawie wszędzie mamy ciosy za pomocą dół, tył, kwadrat, dół, przód, kwadrat, dół, tył, X, dół, przód, X i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
I to jest strasznie takie proste czy naturalne, nie wiem, bo nawet jakby patrzeć na Mortal Kombat czy Injustice, jednak każda postać ma do nauczenia się te ciosy.
Mhm.
Okej, one opierają się na podobnym systemie dół, tył, dół, przód, tył, przód, tył, dół, przód, czyli takie pół kółka, no ale mimo wszystko mamy wrażenie, że ta różnorodność jest większa.
Tych kombinacji jest troszkę mniej, tych kombinacji klawiszy w Dragon Ball FighterZ, wydaje mi się. I to ma swoje plusy i minusy, bo po pierwsze to jest gra na pewno, która przypadnie do gustu ludziom, którym może jakby wydawało się, że bijatyki nie są dla nich, bo są zbyt przytłaczające czy zbyt skomplikowane, to chociażby dzięki tym autokombosom, bo mamy nawet dwa rodzaje autokombosów, pod kwadratem i pod trójkątem.
Tak.
Więc tacy ludzie, jeżeli sobie usiądą ze znajomymi, po prostu pograją w grupie znajomych, czy tam nawet po sieci ze znajomymi, to mogą robić rzeczy, które wyglądają spektakularnie na ekranie i to jest najważniejsze.
Och, bardzo, bardzo spektakularnie.
Na przykład jeżeli taka sama osoba usiądzie sobie do Street Fightera 5, to no nie zrobi rzeczy, które będą tak fajnie wyglądać, bo to już trochę jest takie, no wymaga wprawy.
To nie.
Natomiast jeżeli nie gramy zazwyczaj w bijatyki, ale chcieliśmy spróbować, to to jest idealna gra właśnie dla nas, wydaje mi się.
To prawda. Dla porównania dajmy tutaj właśnie tego Street Fightera, bo w Street Fighterze także są takie paski dodatkowe, które ładują się w momencie, kiedy my robimy niezłe kombinacje ciosów albo kiedy otrzymujemy bęcki od naszego przeciwnika. Tutaj wystarczy, że wciśniemy dwa <laughs> przyciski. Wówczas nasz pasek ki zaczyna się ładować aż do 7 dodatkowych pasków. No i wówczas możemy już zrobić super akcja, hiperakcję. I o ile w Street Fighterze to też nie jest łatwe, bo musimy zrobić, nie wiem, dół, przód, dół, przód, albo 2 razy 360 stopni na naszym arcade sticku i wcisnąć kilka przycisków, a tutaj prosto, dół, przód R1, pojawia się nasza postać, robimy dół, tył L2, pojawia się druga postać. A dzieje się na ekranie więcej niż w filmach Ridleya Scotta. No tam się dużo nie dzieje.
I w ten sposób trzema postaciami naraz wykonując taki super cios, hyper czy super, możemy tak naprawdę zabrać przeciwnikowi, nie wiem, 3/4 życia, więc to jest imponujące bardzo i efektywne, jeżeli przeciwnik się nie umie bronić przed czymś takim.
To prawda.
I to jest też właśnie Dragon Ball bijatyka dla tych, którzy bardzo lubią ofensywę przede wszystkim, bo wydaje mi się, że jeżeli chcemy tak grać online, to musimy oczywiście się skupić na tym, żeby popracować nad obroną i to jest troszkę trudniejsze.
To prawda.
Ale takie granie właśnie w gronie takich osób, które może nie są wyjadaczami, naprawdę będzie przyjemne dla każdego, wydaje mi się.
Zdecydowanie. Ja uważam, że każdy powinien mieć w swojej bibliotece Dragon Ball FighterZ właśnie z tego powodu, że ona jest idealna na imprezy. Siadamy, podłączamy dwa pady, A daj Boże, żebyście mieli jeszcze arcade stick do tego, bo granie właśnie na tym specjalnym kontrolerze daje mnóstwo satysfakcji. To wszystko jest wtedy jak gdyby takie płynniejsze w tych wszystkich ruchach. Super, naprawdę ekstra.
Nawet jak macie 6 osób w domu i 6 padów, to możecie zagrać sobie 3 na 3, gdzie każdy kontroluje jedną postać. To jest w ogóle już tak kosmiczne zupełnie.
Kosmos, <laughs> prawda?
Ale też
Weź w ogóle ogarnij, kto kiedy wchodzi.
no właśnie, więc dlatego super chaos, prawda, taki przyjemny.
Tak, to się tak powinno nazywać.
Ale wydaje mi się, że ta gra też jest bardzo fajna dla takich osób, które może nie grają dużo w bijatyki, bo ma bardzo długi, rozbudowany tryb fabularny.
<laughs> Właśnie, bo zawsze będę do tego Street Fightera 5 nawiązywał jednak, bo kiedy kupowaliśmy kiedyś Street Fightera w sklepie, finalny produkt Street Fighter 5 w dniu premiery, było bardzo mało kontentu, bardzo mało rzeczy w środku. W Dragon Ball FighterZ mamy bardzo duży tryb fabularny, gdzie jak gdyby...
A nawet na 12 godzin, co jest fenomenem w ogóle, jeżeli chodzi o bijatyki.
Prawda? Ale jak on jest fantastycznie zrobiony, bo na przykład tak, no mapki przypominają mi troszeczkę te ze starych Soul Caliburów, ale filmiki, które tam są, są o tyle fajne, że one dzieją się w czasie rzeczywistym, dialogi są naczytywane przez aktorów, mogą być po japońsku lub po angielsku, a możemy to przewijać, ale ta płynność ruchów jest taka, że jeżeli na przykład my szybciej czytamy niż lektor, to wtedy ta płynność jest jak gdyby zachowana. Musicie to zobaczyć, żeby wiedzieć dokładnie, o co mi chodzi.
Bo to jest bardzo taka specyficzna animacja, nie? Dragon Ball i to bardzo pasuje do przewijania kwestii.
Tak, ale super, super, to jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o samo story, jest skomplikowane, niektórzy tam mówią o przewijaniu, o pieluchach, kto siedzi, gdzie, jak, kto ma żonę.
No. Znaczy, fani Dragon Balla na pewno się od razu połapią, jest mnóstwo smaczków, nawet w takich scenkach przed walkami, w zależności od tego, kogo mamy w drużynie w trybie fabularnym, bo możemy wymieniać sobie drużynę, to są inne scenki przed walkami, inne są interakcje, inne dialogi, więc to jest bardzo fajnie zrobione, że jakby fani anime naprawdę będą w niebo wzięci.
O co chodzi? No tak. Mhm. Do tego każda postać leveluje dodatkowo, zdobywa kolejne poziomy, kolejne umiejętności, więc to nie jest tak, że tylko idziemy i bijemy się z przeciwnikami.
Tak jest.
Nie, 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 naprawdę musimy pomyśleć, kogo wrzucić do drużyny, no a jeżeli nasza postać zostanie mocno pobita, nie może grać dalej. Musi się zregenerować. To też jest bardzo ciekawe.
No tak, i wtedy wymieniamy właśnie na inne i też mapki są skonstruowane tak, że zawsze musimy dojść jakby do końca, ale po drodze mamy przeciwników i możemy sobie wybierać, czy pokonamy wszystkich, na przykład 5, czy pokonamy tylko dwóch po najkrótszej linii oporu do mety i dopiero się zajmiemy bossem na przykład. To jest...
Jeżeli na przykład szukacie inspiracji, możecie wejść sobie w tryb związany z powtórkami, czyli replay mode. Znaczy nie pamiętam, czy on się nazywa replay mode, ale nazwijmy to chyba tak.
Chyba tak.
I tam możecie ściągać najciekawsze powtórki z całego świata i co ciekawe, nawet możecie podglądać, co gracze wciskali. To jest po prostu feria przycisków lub co naciskali na arcade stickach, więc jest rozróżnienie pomiędzy arcade stickiem a pomiędzy padem. To też jest naprawdę bardzo przyjemne. I to jest inspirujące, kiedy nagle zauważamy, że te walki mogą trwać jeszcze, jeszcze dłużej. W jaki sposób oni się bronią, w jaki sposób atakują, jak odpierają konkretne ataki.
Czysta nauka. Trybów jest naprawdę bardzo dużo. Jest zwykła drabinka, znaczy moim zdaniem jest bardzo dużo, bo...
Znaczy jest, ja powiedziałem, że to jest norma, nie? Bo mamy arcade mode, czyli taką tak zwaną drabinkę właśnie, tam jest kilka rodzajów tego, ale to jest jakby jeden tryb, nie?
Mhm.
Więc to jest tak samo jak w Tekkenie, gdzie też mamy arcade mode, to mamy Treasure Battle i mamy story mode, więc jakby ja teraz wszystko porównuję do Injustice 2, który ma to multiverse, które jest moim zdaniem fenomenalne, nie? Bo tam masz cały czas jakieś wariacje, cały czas coś nowego.
Jest.
Ale jest jak najbardziej porządny content dla jednego gracza, nie musimy grać online, żeby jakby wyciągnąć dużo z tej gry.
Granie online jest także bardzo satysfakcjonujące, szczególnie kiedy uda nam się wygrać, choć jest to trudne.
No tak, no bo właśnie to jest nawiązanie do tego, co mówiłem na początku, że to jest gra dla fanów Marvel vs. Capcom 3, a no to są jednak wymiatacze w większości. Jeżeli tacy gracze się dorwą do online i trafimy właśnie na takich zaawansowanych, to jest naprawdę trudno sobie poradzić, szczególnie jeżeli nie uczymy się kombosów poza tymi autokombosami i tak dalej. A warto poświęcić chwilę, bo w trybie treningu mamy tak zwane wyzwania, nie pamiętam, jak się nazywają po angielsku, chyba trialsy, gdzie tak naprawdę gra nas uczy konkretnych kombosów dla każdej postaci i warto temu poświęcić chwilę, żeby timing sobie poćwiczyć, bo to jest trochę wyższa szkoła jazdy.
Mhm. Nie ukrywam, że zaskoczyło mnie wielkie lobby na samym początku, do którego musimy dołączyć, żeby grać.
To jest troszkę takie, jeżeli graliście w Guilty Geara, to jest ten sam system, to znaczy, że mamy jakby taką arenę, tak wchodzimy takim małym ludzikiem i to jakby pełni funkcję menu tak naprawdę interaktywnego.
Dziwne. Wielki plac. No właśnie. Jednak wolę normalne, zwykłe menu, gdzie wybieram co chcę. Można też je uruchomić.
No tak, bo po prostu tak jest troszkę dłużej wszystko robić.
Tak.
Można też menu uruchomić, ale to jest takie troszkę ukryte, powiedziałbym.
To się zgadza. Jeżeli chodzi o samo udźwiękowienie, tak jak wspominałem, może być po japońsku, może być po angielsku. Pięknie naczytywane dialogi bardzo mi się podobają. Oczywiście wybrałem opcję japońską. Do tego muzyka, idealna muzyka do każdego mordobicia, do każdej gry walki. Czyli mamy tutaj szybkie, dynamiczne dźwięki, jest to wszystko pięknie udźwiękowione, ale to, jak ta gra wygląda, to jest absolutne 10 na 10, jeżeli chodzi o grafikę.
Tak. Ja od samego początku byłem zakochany w oprawie jakby wizualnej tej gry i mimo, że to nie jest dla mnie jakieś tam 10 na 10 pod względem gameplayu może, to graficznie to jest najładniejsza bijatyka od, no nie wiem, od zawsze.
Od zawsze.
Wygląda fenomenalnie. Jeżeli chodzi o takie bijatyki 2D, tak, o takich mówimy tutaj, to jest naprawdę, no jeżeli oglądaliście, no w sumie nie, no masz rację.
A były bijatyki 3D ładniejsze? Też nie. To jest chyba najładniejsza bijatyka na... Dzisiaj mamy 6 luty 2018 rok. To jest najładniejsza bijatyka, która do tej pory powstała. Ona wygląda
Jak odcinek anime po prostu.
jak odcinek anime w Full HD.
Nawet lepiej.
Wow. I jest jeszcze rozszerzona, o ile dobrze pamiętam, dla Xboxa One X i dla PlayStation 4 Pro. Więc nie wiem, czy przypadkiem w 4K to nawet nie można sobie tego odpalić. Natomiast to, jak zbudowany jest sam system walki pod względem graficznym, jest niesamowite. Bo to, że widzimy naparzających się przeciwników i to wszystko wygląda jak bajka, to jedno, ale kiedy pokonamy jednego przeciwnika i do gry wchodzi drugi, to wygląda jak takie starcie tytanów. Oni nagle na siebie nacierają z nie wiadomo jaką prędkością, uderzają w siebie Za pomocą łokci i tak patrzą sobie głęboko w oczy, robią tak zwane mierzonko i potem zaczyna się drugi etap walki.
Tak. Jeszcze zależnie od tego, czym wykończymy wroga, to może on na przykład polecieć w budynek i rozwalić jakiś tam wieżowiec albo tak.
Ekstra! Devastating.
Albo całą planetę możemy wysadzić niektórymi ciosami, potem z kolejną postacią walczymy w jakichś w ogóle ruinach postapokaliptycznych na jakiejś planecie.
Tak jest. To jest niesamowite, same pomysły są po prostu fenomenalne. Łączenie ciosów wygląda genialnie, grafika to jest po prostu kosmos niesamowity i właśnie przez tę grafikę ja chciałbym podnieść ocenę, bo moje pierwsze wrażenie to było 15 na 10, to jest najlepsza gra, w jaką grałem. Im dłużej w nią grałem i się w nią zagłębiałem, oczywiście obniżałem tę ocenę, nie dlatego, że gra ma jakieś błędy czy ogromne bugi, tylko po prostu stwierdzałem, że ona w 100% z mojej strony zasługuje na ultramocne 9, ultramocne 9 na 10 Dragon Ball FighterZ ode mnie, bo to jest po prostu fenomenalny kawałek kodu i jak lubicie gry walki, musicie tę grę u siebie mieć.
Tak, ja się zgadzam, jeżeli lubicie gry walki, jesteście tacy początkujący, jeżeli omijacie online, to to jest dla was 9 na 10, natomiast jeżeli jesteście bardziej już weteranami i szukacie na przykład bardzo różnorodnych postaci, jeżeli na przykład znacie studio Arc System Works, twórców i przychodzicie po Guilty Gearze, to tutaj różnorodność postaci jest jakby 1 do 10, jeżeli chodzi o... No po prostu te postacie są troszkę jak dla mnie zbyt podobne i brakuje mi takiej nawet archetypów postaci, nie ma tu grapplerów, nie ma tu, wiesz, takiego podziału na różne jakby klasy wojowników, tylko wszyscy są tacy dosyć zbliżeni, jeżeli chodzi o styl walki.
Podobne. Mhm.
Są tam wyjątki, może dwa tak naprawdę, ale troszkę tej różnorodności jest za mało.
Czyli chodzi ci o to, że tak jakbyś odpalił Mortala w tym stylu, to byłoby sami Sub-Zero albo sami Ninja.
Tak, chodzi mi o to, że ja na dłuższą metę już teraz wiem, że trochę mniej czasów, no rzadziej będę wracał do Fighters tak naprawdę. Chociaż będę nadal wracał dla samej oprawy, dla samej przyjemności i tego feelingu, z tego chaosu przyjemnego i pięknego. Ale jeżeli chodzi o samo takie, wiesz, no o gameplay, no to wiem, że to nie wciągnie mnie aż na tyle godzin, co na przykład, nie wiem, no Injustice 2, czy Tekken 7, czy chociażby Guilty Gear, który był właśnie stary, dlatego ode mnie 8 na 10, ale bardzo, bardzo mocne.
Bardzo mocno, 8 ode mnie 9, czyli 8,5 na 10 od Gramy na Maxa. A teraz na chwilę. Mateuszu, wyobraź sobie, że jesteś wielkim fanem Dragon Balla.
Na chwileczkę.
Jeżeli ja bym był wielkim fanem Dragon Balla, ta gra ma wtedy ode mnie 10 na 10, bo to jest spełnienie marzeń fanów.
Okej. Tak, to bez dwóch zdań, bo nawet ja widziałem porównania, kiedy ludzie zestawiali kadry z anime, nie, to nie kadry, strony z mangi. I niektóre ciosy, nawet większość ciosów wygląda po prostu jeden do jednego, jakbyś otworzył komiks, naprawdę, więc za sam wkład twórczy deweloperów
Czyli dla fanów mamy tutaj grę idealną, dla fanów Dragon Balla mamy 10 na 10, a jeżeli nie czaicie tego uniwersum, a mimo wszystko lubicie gry walki, 8,5 na 10 od Gramy na Maxa.
Dragon Balla. Tak jest, bez dwóch zdań.
Ale się ładnie zgodziliśmy. Dziękujemy dystrybutorowi firmie Cenega Polska za dostarczenie gry do recenzji. To był Dragon Ball FighterZ na antenie Radia Free.